Chodźcie, zapraszam na pokaz!
Serio mam taką głowę?
Uwielbiam nocny targ! Zobaczcie, ile tu się dzieje! Wow!
Tak się cieszę, że nareszcie możemy spędzać czas razem, córciu. Nadrobimy teraz wszystkie stracone wspomnienia, ha?
Tato! Wow! Wow! Brokat! Czekaj! Widziałam go już wcześniej. Trzeba być super ostrożnym, bo to może nas zamienić w...
Hej, kucyki! Kto ma chęć na pyszne lody? Aaaa! O! Misty? Czy to ty? Okej, okej, okej. Nie ruszajcie się stąd! Nie! Kucyki? Misty? A, nie, nie mogę, nie chcę znów cię stracić! O, nie wolno! Ma! A! Zip, złaź to stamtąd! Nic się nie bój! Zaraz cię zabiorę! A! Nie, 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 nie! A! Moje brwi! O! Nie rób tego! Nie rób tego! Nie, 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 nie! O! O nie! Gdzie jesteś? <laughs> O, znalazłeś się! <laughs> Jestem na to za stary! <laughs> Misty! Nie! Mam cię! Zawsze będę cię chronił, Misty. Słowo kucyka.
Proszę, proszę. <laughs> Są słabi, bezbronni. Teraz mam szansę dobrać się do ich znaczków. Ale przecież nie mogę tak wyjść. Jade, Lawa, przynieście mi moją koronę!
Myśl, Alpha Beetle, myśl! Musi być sposób, żeby przywrócić im dawną postać.
Mamy herbatki ziołowe, uspokajające i relaksujące.
Już wiem! Przepraszam, herbaciany nagły wypadek. Nie odchodź! A teraz grzecznie to wypijcie. O, e, e. Moja córeczka, dokładnie taką cię zapamiętałem.
<laughs> Czas na ciebie i twoich żałosnych przyjaciół, Sunny Star Scout, skłonić się! O, nie! Oni stąd odlatują! Wracajcie tu!
Uspokajająca herbatka dobrze by ci zrobiła.
Myślisz, że ja chcę herbaty? Nie, zabieraj ją. Ale chcę czegoś innego. Nie wystroiłam się tak bez powodu. Aaaa!
A, co ty robisz? Mój uroczy znaczek!
Kolejna Sunny.